Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Danganronpa Bitwa o Śródziemie.
Co tu się zjebało?
Co?
Co, co tu się zjebało? Panie, kto to panu spierdolił?
No, stało się...
Nie, bo dawno to nie zaglądaliśmy, także...
Znaczy nie no, powiem ci, że widzę, że mamy zmerdżowane wojska, już chyba wszystkie. No, dokładnie, tu jest Witch King z...
No tylko celowo jest, jest taka trochę na bakier z, z armią, ale dobra, to jeszcze... Jeszcze, jeszcze
Dobra, się nadrobi. Eee, no, znaczy ty masz z Fangornu uzupełniać.
no to trochę potrwa.
I jeszcze masz chyba w Isengardzie koszary. No dobra, no to myślę, że bez dalszych wstępów zaczniemy grać w Bosia dwójkę.
Mhm.
Eee, dobra, eee, generalnie...
Wiesz, co jest trochę wkurw... Wiesz, co jest trochę wkurwiające w tych goblinach, zauważyłem?
No.
Strasznie dziwnie mają ogarnięte te pedeki, wiesz?
Pedeki?
No. No bo gobliny mają czterdzieści pedeków, troll ma dwadzieścia pięć pedeków, goblińscy łucznicy mają sześćdziesiąt pedeków, pajęczy jeźdźcy nagle mają kurwa z dupy siedemdziesiąt dwa pedeki. Pająki mają sześćdziesiąt, czekaj, mam tu gdzieś pół troli? Gdzieś tu miałem pół troli, o. A pół trolle mają sześćdziesiąt cztery pedeki, no to kurwa, kto to projektował?
Eee, dobra, to może zacznijmy od północy. Eee, jak myślisz, czy jesteśmy gotowi, żeby zaatakować Rivendell?
E, bardziej do ciebie pytanie, bo, bo Witch King jest taki trosze, troszkę słabo wyposażony.
No niestety, a co on tam ma? No mam trolla.
Niewiele, trolla.
A to już coś. Znaczy się mo...
Ja mam, ja mam, ja mam, co, co tutaj mam?
A nie.
Drogosa.
Nie, no, no niestety u mnie zawsze problem z tym północnym frontem będzie, był taki, że z reguły to nie były moje tereny, tylko twoje i zawsze był problem, żeby uzupełniać o posiłki. No ale myślę coś... Znaczy nie, no myślę, że chyba możemy, nie?
No można zaryzykować, jak coś to będzie na ciebie.
Znaczy ty tam coś widzę masz, no to ty, ty, ty będziesz w pierwszej fazie defens- na defensywie, a ja będę tam szykował swoją tam ofensywę małą. Dobra, środek. Jeśli chodzi o środek, to chyba rekomendowane jest, żebyśmy zostali, nie?
No. To się cuda dzieją.
No to to... No to, to, to chujawianki się dzieją, ale myślę, że... Jak myślisz, mo mogę, mogę to co ma...
Co to się...
Mogę tego Nazgula...
Ale Harad jak najbardziej, dawaj. Co za Nazgul?
Właśnie... E, a gdzie ja dałem Zarakiego?
A, a dobra, on jest w środkowym froncie, niech by.
A, faktycznie, masz Nazgula w, w, w Cair Andros ten.
No i jeszcze mam na... Dobra, to ja w takim razie robię taki myk, że dołączam go do tej armii, a jego przekieruję w... z Kejandros tam, no.
No tu się może przydać.
Dobra, jeśli chodzi, mamy zabezpieczony środek. Jeżeli tego nie zjebiemy, to... Znaczy nie no, Thranduil raczej nie ma szans się przebić, jeśli nie utrzyma jakichś posiłków, a nic na to nie wskazuje. Zwłaszcza, że... A, czyli atakujemy, dobra. Tylko czekaj, ja tutaj mo... A, dobra. Dobra, to ja se... Za... Dobra, orki to tam jebać.
A czekaj, co ja tutaj mam? Nie no, nawet, nawet.
Dobra, no to myślę, że możemy zaatakować. Co to jest? Harad. No i myślę, że wtedy właśnie ten...
Czyli interweniuje w Syrii.
No, tra... no interwencja w Syrii dokładnie, która sprawi, że Thranduil zostanie otoczony i będzie mógł tylko wiać. A potem zaatakujemy Gondor, to w ogóle już będzie otoczony. A jeśli chodzi...
Znaczy możemy zrobić tak, zajmujemy Harad, zostawiamy po jednych batalionach.
No.
Yy,
I atakujemy...
nie, to nie ma sensu.
O, to ja zmo... To, to...
Nie, i atakujemy Thranduila, okej.
O, no, ja sobie... Ja mam orki, które chętnie się tam z Haradem zajmą.
Okay. Orki...
No dokładnie, z Majorki.
Or... No.
Potem, potem zaatakujemy Gondor. I patrz, i, i, i Thranduil jest bez szans.
Chociaż wiesz co mnie trochę boi, wiesz, wiesz czego się trochę obawiam w Rivendell?
No czego?
Zobacz, co się dzieje we wrzosowiskach. Co stoi przy wrzosowiskach. Ja to ściągnę do Rivendell, będzie syf.
No dobra, ale w Rivendell chyba jeszcze mamy, mamy szansę się obronić, dobra.
No to będzie długa bitwa, dobra.
Dobra, no to myślę, że chyba...
Chyba wszystko jest jak dobrze, chyba wszystko jest okej.
No też mi się tak wydaje. Zobaczę, czy mogę jeszcze...
Na Theodena trzeba będzie uważać, Aragorn jest, Aragorn pewnie sobie poatakuje, Theoden może zaatakować, no będzie wesoło.
Dobra, ja kończę fazę, bo już nic, nie, nic tu nie zrobię.
Dobra.
O!
Będzie pan... No.
O! Wszyscy się na nas rzucili w Minas Tirith.
Będzie pan zadowolony.
Dobra, na mocy trak...
O, Aragorn leci do Gondoru, będzie wesoło.
Na mocy traktatu e, mordorskiego przejmuję ten teren, jakim jest Harad. E, co on tu ma?
Ha, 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 ha. Kto, Theoden?
No.
Już patrzę. Trzy bataliony gondorskich łuczników, jeden batalion strażników Ithilien, dwa bataliony gondorskich gwardzistów wieży.
No to będzie grubo. E, nie ma, chyba nie ma co...
Kontra!
Nie ma co na atak liczyć.
E... Czyli co ty tu kurwa masz? Nazguli?
No.
Nazgule i co jeszcze?
E, Nazgule będą dobre na tych łuczników, bo ich po prostu rozjadę.
To jest dobre. Uważaj na pikinierów. A ja mam szelobę i łuczników.
A. No, a na pikinieru... Dobra, no ale myślę, że tu chyba nie ma co... A i to i znowu ta mapa, znowu ta cholerna jebana mapa.
Wrota, wrota kurwa jego mać Rohanu.
Dobra, mam tutaj fortecę, czy trzeba będzie zbudować? Bo już nie pamiętam w co... Grałem, graliśmy w to ostatnio chyba trzy tygodnie temu.
Zaraz się dowiemy.
Więc mogłem, nie pa- mogę nie pamiętać szczegółów.
Stary, to było jeszcze przed wyborami.
O kurwa, panie.
Przecież wybory są co pięć lat.
E, dobra, widzę, że muszę zbudować fortecę.
O, jest Zaraki.
No jest. I ma się do...
Dobra, to biorę to.
Dobra, buduję ją tutaj.
Pytanie na szybko. Brać ludzi czy, czy, pajęczy, czy robale?
Ludzi czy robale? To znaczy?
Bo mogę wybrać albo... Dobra, wezmę, roba, wezmę pająki. W sumie gram szelobą. Szeloba daje boosty do pająków jakieś, czy nie? A szkoda. Dobra.
No właśnie co ona tu ma? No właśnie Szeloba była tak... W jedynce była takim sobie bohaterem.
Dobra.
A, Zaraki jest już na drugim poziomie od razu. Czy co, on już miał jakąś bitwę? Nie pamiętam właśnie.
A, tutaj się bronimy, dobra.
Właśnie, ja zauważyłem, że te trolle niestety, ci bohaterowie, ci tr troży bohaterowie niestety nie działają tak, jakbym sobie tego życzył i oni nie działają jak normalne trolle, że... Kurwa. A nie, a nie, z, e, zaliczyło mi. No to ciekawe. Dobra, gdzie jest wróg? A, już tu idą. Wysyłam Zarakiego. Aj.
Już?
No, już... Już się proszę o wpierdol. Dobra, to ja...
Ta szeloba strasznie wolna jak na pająka, wiesz?
No, ona była wolna.
Tłusta się zrobiła, kurwa.
O! Dobra, tu są... Dobra, y, spieprzać, debile pojebane! Dobra, trudno, straciłem...
Dobra, ty, ty ich ogarnij. Dobra, ty ich ogarnij.
Dobra.
O, Eomer, Eomer. Chyba.
Eomer?
Teodna, nie, sorry. Dobra, nieważne.
A, już padł. No i się Nazgul wpieprzył mi w tych pikinierów jak debil. Dobra, przeżyliśmy ofensywę. To ja teraz myślę, że standardo...
To było to?
standardowy manewr mordorski. Wiesz, co to znaczy?
Nie.
Eee, proste, dwie jamy. Dobra, a ich wyślę na zwiady, bo orków to mi nie szkoda.
Dobra, Szeloba ogarnij te wargi. No. Nie zbudowałem do tej pory jeszcze jamy goblinów. No dobra, trudno.
No, ja buduję już pierwszą jamę i zaraz, zaraz, a nie zaraz, tylko teraz powstanie druga. Dobra, no i barykadę jeszcze pieprznę.
Ja chyba stawiam trzecią. Dobra, zobaczymy, jak sobie Szeloba radzi z wargami w sumie.
No ja w sumie tam skoczę złożyć im, sko skoczę złożyć im wizytę.
Nawet nie, że sobie radzi.
Bo, bo czemu nie?
Hehe. No to
A, nic nie mogę zbudować.
jaskinia goblinów.
Zajebiście.
Forteca, szczelina,
Dobra, o, widzę już jakieś gospodarstwo.
szczelina.
Rechcić. E, tam są wargi, myślę, że...
Południe.
Co południe?
Z południa idą.
Ogarniesz? Bo ja wszystko wysłałem.
No dobra.
No dobra, ale tam zaraz na barykady mi się wpieprzy.
No dobra, Szeloba zostajesz, Szeloba zostajesz. Łucznicy myślę sobie poradzą. Nie, muszę sobie zapamiętać, że mam tam tych...
A, dobra.
Muszę przypomnieć sobie, że mam te trolle, bo trochę dawno nie grałem. Kurwa, serio są takie papierowe te tunele? No nie.
O, builder, builder biorę. Ale o nie, na to pozwolić już wam nie mogę. Dobra, wy ich stop. Albo z... sprzątnij buildera, już będzie...
No dobra, było blisko.
Dobra, nie ma, nie mają jednego buildera. Nie mają jednego buildera.
Szeloba jest na piątym. Dobre, są do, czyli jakieś dobre wieści jednak.
Dobra, ja tam ich trochę pognębię. No generalnie Zaraki awansuje mi całkiem sprawnie, z tego co widzę.
Mhm.
No.
Dobra, tych łuczników sobie... Wiesz co, w sumie, wiesz co, taki myk ci polecam na wypadek, jak zrobisz większe ilości, co nie, bo często tak się zdarza, że no, jak masz jakieś sobie te jednostki, co nie, to się wszystko potem wygrasz misję, to to co przejdzie, to ci oczywiście wiadomo, przechodzi ci dalej, co nie?
Mhm.
I zawsze przechodzi na niższy poziom, to od razu ci mówię, że warto, żebyś sobie zapamiętał, co miałeś, jak dorekrutujesz czegoś, na pewno jak grasz po stronie dobra, to się przyda, jak dorekrutujesz sobie, co nie, to możesz to potem wysyłać do fortecy.
Dobra, czekaj.
Zostawić sobie tam, nie wiem, jakiś budynek rekrutacyjny, że w sensie pomęczyć się z nimi i wysyłać jakieś tam siły z, powro- z powrotem.
No, kumam o co chodzi.
No. Dobra.
Dobra, ja muszę Zarakiego wycofać.
Pan goblinów.
Teraz ja tam trochę się z nimi tak popieprzę. No oni już, powiem ci, że oni już mocno w ciry dostali, ale ja jeszcze, ale my szykuj się na to, że trochę...
Ja sobie tu jakiś. E, straciłeś Zarakiego.
Wiem. Właśnie o tym, co chciałem powiedzieć, że szykuj się na to, że trochę czasu tu spędzimy.
Ile kasy potrzebujesz?
No, czekaj, już ci mówię. E, potrzebuję półtora na Zarakiego i po pięćset pięćdziesiąt na Nazgula. Czyli łącznie dwa i pół kafla.
Dobra. Okej, dobra, to sobie zarób.
Aha, no to dzięki.
Nie. Znaczy nie, bo nie mam. Znaczy dobra, za, dobra, będę na kur, dobra, nakurwiam gospodarkę i może, może to jakoś porobię.
Dobra, ja ich trochę tam pognębię. W sensie, żeby się tam nie pobudowali.
O, to tymczasem Szeloba, żeby się, sze, sze, Szelcia, Szeli, żeby się nie nudziła.
Dobra, tam jest builder, ale jego wolałbym, żeby został nietknięty na razie.
Potem będziesz go ganiać.
No dobra, trudno. No on se na razie...
Gdzie wargi? Są wargi.
Dobra, ruszył się.
Au.
Dobra, no to zanim... Co on buduje? A, gospodarstwo. Niech se buduje. Wy- wyjebane. Dobra, no to ja w sumie jedyne co muszę budować to tak naprawdę rzeźnię. Czekaj, czekaj, gdzie tą pierdolnąć rzeźnię? Tu. Tylko żeby mi przez przypadek buildera nie zdjęli, bo to już będzie słabo.
Masz fortecę, nie, to nie problem. Zresztą w tej chwili chyba już builderzy nie są aż tam aż tak bardzo potrzebni. Mam półtora kafla jak coś.
To dawaj, dawaj. To dawaj, ja, ja, ja odbuduję, ja się odbuduję i kończymy tą zabawę, nie?
A chuj. Trzymaj.
Dobra, gdzie moja forteca? Dobra, szybko, sz... nie, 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 nie. Cyk, cyk, cyk.
Jak coś mam jeszcze tysiak.
Właśnie kwestia z tego typu pytania, czy on jeszcze coś ma. Czy tylko te farmy zajebane.
Jak coś to się rozglądam szerobą, to jak coś znajdę, to będzie ok. Mam jeszcze coś do przyzwania. O, goblin. Gobliny! Zabić gobliny!
No to, to jest zabawne w tej grze, że właśnie mamy rasę goblinów oraz te neutralne gobliny i dochodzi do tego, że gobliny mordują gobliny.
Z jednego, z jednej, z, wiesz,
Do czego to podobne?
no, co tu gadać, no po prostu, no. I ten, kibicują innej drużynie, co nie?
No właśnie, szkoda byłoby stracić Zarakiego, bo, bo ja już miałem go wyekspionego na, na ten, na, na czwarty poziom go wyekspiłem.
A, po, a poza tym weźmy, weź pod uwagę, że, my, że te moje gobliny to są w sumie, to jest w sumie jakiś aparat państwowy, to jest milicja goblińska, co nie?
Stać!
A jak wiadomo, zawsze i wszędzie policja...
Dobra, nie mus... Dobra, mogę... Zaraz przystąpię do planu kasowania buildera. Buduję szkołę łuczniczą. Więc e, będzie można zdmuchnąć buildera. To niech tylko skończy...
Hehe.
Niech on sko- sobie zbuduje to na spokojnie, a potem go dojadę. Taki mam ambitny plan.
Dobra.
No w sumie Szeloba ma niezły wzrok.
Yy, sprzątnie go za pierwszym?
O, znowu wargi.
Nie. Boże. Dobra, na dwa hi...
A, Szeloba rozpierdala...
Na...
A, przy okazji Szeloba rozpierdala drew...
No i zajebiście. Nie, ma, nie mają builderów. Zrechcenie gospodarki skończy się dla nich, no, tym, że nie będą mieli już.
Niczego.
No czekaj, czekaj, coś sobie uświadomiłem. Zaprzestać produkcji! Dobra, e, gdzie jest rzeźnia? Na przemiał, na przemiał wszyscy.
Ja sobie jak ktoś... To będzie nudny odcinek.
Zostaw to, debilu! Ja muszę na przemiał orki dać, bo zapomniałem, że one popa zżerają.
Do rzeźni?
No, do rzeźni ich wysłałem.
Mniam. Komu stek z orka?
Czystek z orka. Dobra, poczekaj, sprawdzę, czy mi się... A, dobra. Pa, patrz, jak po kolei idą na rzeź.
No urok, ta po kolei.
Co jest?
Wszystkie naraz.
Ten, już na trzeci po... Dobra, bi... yy, Felbis, spierdalaj stąd.
A co na trzeci poziom?
Wyekspili tą.
Rzeźnia?
Szkołę, no, szkołę łuczniczą na trzeci wyekspili.
Aha, szkołę. O, znowu wargi. Dobra, Shelly się nimi zajmie.
E, dobra, to nam, to ty musisz zdmuchnąć tą.
Co? Nie no, Shelly sobie tutaj biega. Shelly sobie biega i ją ekspie, tak? Się czuję, jakbym w Diablo grał trochę.
No cóż.
Bo Diablo do pewnego momentu to się robi taka strasznie monotonna, nie?
No zacznijmy od tego, że generalnie Diablo dwa w ogóle jest monotonną grą.
Już w pewnym momencie. No też tak.
Jest tak sama z siebie.
Znaczy, co by nie mówić, to nie jest.
Dobra, moż, można ich zdmuchnąć już.
No to do roboty.
Dobra, ja nawet to przyspieszę i zrobię coś takiego, że wezmę sobie ogniste strzały, to barykadami zniszczę ich po prostu.
Dobra, idę tam. No cześć! To twoje?
Moje.
Moje, dobra. No i z bani.
No i z bani.
Wow. Stare, mnie, stare może nie, jeżeli tyle pikantnego.
<laughs> Zgaga, uwolnij ogień.
No. Może chcesz może Ranigas?
O kurwa, patrzę, co się dzieje na moim łóżku i kurde, teraz będę musiał to poukładać, no trudno. Bo generalnie może opowiedzmy naszym widzom historię, jak próbowaliśmy dzisiaj nagrać Bosia dwójkę.
No nagrywamy. To nie próbowaliśmy.
No, ale zanim, zanim to się stało, to miałem coś takiego w domu moim, co się nazywało remont. A ekipa, e, a żeby nie uszkodzić zawartości moich półeczek, gdzie między innymi była płytka z Bosiem, dwójką, a bez płytki grać się nie da. Takie info, bo ja mam oryginał zakupiony na Allegro. E, ja już jak kliknąłem jakby co. E, I kwestia z tego typu, że po prostu y, ekipa z, ściągnęła mi całą zawartość półeczek do takich worków i ja musiałem te teraz wszystkie worki rozerwać, żeby znaleźć płytkę z Bosiem dwójką. I teraz zawartość tych worków leży na moim łóżku. I będę musiał to teraz posprzątać, cholera jasna. A jest niedziela. A jutro do pracy. Dobra, sta- standardowa taktyka.
Arbeit, arbeit. Zamknij drzwi.
Boże.
Ja się, ja się buduję na dole.
Czekaj, ja na, nie no, ja na dole tutaj buduję zawsze dwie jamy orków, żeby ich potem zalewać, pamiętasz?
A no to okej. No to okej, ale na środku, ja się na brzegu.
Bo ta taktyka na Minas Tirith okazała się bardzo skuteczna.
A ja spam pajączkami.
E, otworzyć ci bramę, żebyś mógł się rozbudować tam na zewnątrz?
A w sumie pierdolę sobie tunel. A to za chwilę. E, są na, do, są na półno, są na południu, na lewym, e, na lewym dolnym rogu są. Już się budują pod murami nam.
A to skurwiele. Sięgniesz ich tam łucznikami?
Mm, nie wiem, czy to coś da. Chyba są nieuposażeni, no. O, to przy okazji ich uposażę.
No, rozgość się w tym Minas Tirith. Co to, moja chata?
No teraz już tak.
<laughs> No, no to ja tam z- rozpocznę ich zalewanie orkami. O, zespo... Builderzy! Sięgniesz ich? Jeden chyba jedzie w twoją stronę.
Nie wiem, czy, chyba nie dobiegnę.
To dawaj, wracaj, wracaj nimi, wracaj. A, dobra, trudno. Dobra, a, dobra. No to ulepszamy na trzeci poziom. I jak tylko ulepszę, otwieram bramę i rozpoczynam zalewanie. Dobra, kontrol dziewięć, kontrol zero.
Ja mogę to sama sytuacja.
Fajne jest to, że ta gra pozwala na grupowanie budynków. To, to, to w Mordorem jest bardzo przydatna mechanika.
No.
Nie wiem, a ty grupowałeś kiedyś budynki?
Eee, no, czasami.
A tu jeszcze se pierdolne sztandary. W imię powstania pały. Dobra, otwieram.
O, mam jeszcze pajęczych jeźdźców.
I rozpoczywamy zalewanko.
No. I rozpocz... Dobra. O, to przy okazji sobie pierdolę tunel na zewnątrz. To ja szykuję pajączki.
No, szykuj, co tam. No ja, te...
No te pajączki to kurde zaskakująco mocne są.
no ja też będę się na zewnątrz rozbudowywał. Because why the fuck not? Hmm, nara, tu pierdolny pałacyk. Kurwa mać. A czekaj, mam pomysł. Słuchać się mnie, małe skurwysyny. Dziękuję.
Co?
E, przejąłem kontrolę nad siedliskiem goblinów i nie będą mnie wkurwiać.
Idą na nas, walą do nas.
Dobra, e, zab- zabezpieczysz sam, czy...
No, mam jeden batalion, ale to może być za mało.
Dobra, wy.
Zamykaj!
Nie no, poradzimy sobie.
No to jak myślisz? A, są jeszcze gobliny tutaj, dobra.
Widzisz, jak ładnie dajesz radę ich re- rechcić.
Fuck. Straciłem buildera, czy mi się... A dobra. Jak coś to... A nie, dobra, schowałem ich do tuneli.
No to luz. A wy co się lenić, kurde? Do przodu. Są na dole, mówisz?
A, dobra. E, no.
Dobra, poszukam ich.
Przesuń się, buduje tunel. E, powtórzę, ale to już chyba mówiłem, że całkiem praktyczne jest to, że można wysłać, że można ulepszyć tych ziomków i wrzucić ich od, od razu do, potem do tuneli. Kurwa.
No.
Jak ty pilnujesz tych?
Czekaj. Zostawię tam z trzy bataliony orków i będą ich blokowali.
Cztery. Nie, bo muszę zbudować ten tunel najpierw, a dopiero potem.
Dobra, je jeden builder poszedł. Po stronie elfów.
Wiem.
Kurwa mać.
To była część wielkiego planu.
Ale to na pewno już nie była część wielkiego planu, że mi tak perfidnie przerwali.
Nie.
Dobra, wy stać i wy tutaj.
No.
O, dobra, tu widzę, że już jest coś grubo.
Jazda z kurwami. Plugawić tę ziemię.
No dokładnie, plugawienie ziemi. Sukcesywnie do przodu, przerabialiśmy to wielokrotnie. My, a ja będę tak powolutku, sukcesywnie przewijał linię frontu. Tak, żeby za dobrze nie mieli.
Dzika pieśń. O kurwa.